Piątek, dwudziestego drugiego lipca, dzień dobry, witamy z sali konferencyjnej Stadionu Króla. Przed nami druga kolejka Fortuna pierwszej ligi, w niedzielę mecz G K S Tychy, Ł K S Łódź. O tym meczu porozmawiamy z trenerem Kazimierzem Moskalem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trenerze, najpierw, za, może zanim o tym, co w niedzielę, to jeszcze wróćmy do tego, co tutaj się w środę działo na Stadionie Króla. Byliście całą drużyną na meczu, jakie wrażenia?
Wrażenia? Chciałbym wiedzieć, jakie wrażenia są panów dziennikarzy, jak byli na meczu. Ja mam swoje odczucia, ale szczerze mówiąc jestem właśnie ciekaw, jaki, jaki był odbiór tego meczu. Ktoś był z Państwa?
No, byłem.
Jak? Podobał się?
Y, no, szybkość może gry tak, natomiast tak emocji nie było.
Ogólne wrażenia. Podobało się, nie podobało się?
No, chciałbym, chciałbym żeby, żeby było takich meczów więcej, bo to by oznaczało, że będziemy mieli więcej Ligi Mistrzów.
Hmm.
Tak powiem.
Nie wiem, jak to rozumieć, no jeśli...
Pierwszej Ligi Mistrzów.
I tak szczerze mówiąc, fajnie Liga Mistrzów, atmosfera, wszystko fajnie, ale dla atrakcyjności Dynamo Kijów nie oddało celnego strzału.
No właśnie.
Liga Mistrzów, panowie. Co, nie byliśmy tym sfrustrowani?
Ł K S lepiej, bo oddał jeden.
Ale ile za to było frustracji?
Dobrze.
No wie pan, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że przyszliście państwo na mecz oglądać bez jakichś tam emocji takich, nie chciałbym mówić, że, że w większości negatywnych, bo inaczej ogląda się mecz na spokoju, inaczej o, o, ogląda się mecz, kiedy, kiedy jest się związany z tą drużyną, prawda? I, i, i po porażkach czy po jakichś słabszych meczach to, to myślę, że, że te odczucia są właśnie różne. I moje były takie rzeczywiście, no Liga Mistrzów fajnie gdzieś tam była taka, można powiedzieć, dynamika, ale atrakcyjność, no taka sobie bym powiedział.
To teraz już poprosimy o pytania związane z niedzielnym meczem. Przypominam o zadawaniu pytań do mikrofonu.
D- tego? Dzień dobry. Panie trenerze, kibice kiedyś napisali na, gdzieś na jakimś portalu społecznościowym, że zadajemy pytania tendencyjne, ale żeby zachować ten standard, to zapytam pana. Po meczu z, z Katowicami minęło już trochę czasu. Sam pan mówi, że ochłonął, przeanalizował wiele. Czy w dalszym ciągu uważa pan, że czwórka nowicjuszy ma w sobie ogromny potencjał, tylko potrzebuje trochę czasu, żeby go pokazać?
Panie Jurku, zacznę od tego, że wkłada pan w moje usta słowa, których w ogóle nie powiedziałem.
No powiedział pan, że mają potencjał, że Balongo...
Kiedy, kiedy, ale kiedy ja powiedziałem, kiedy ja panu powiedziałem, że, że już się przeżyłem to, uspokoiłem się, przeanalizowałem wszystko, to niech pan nie mówi, że takich rzeczy, których pan nie wie, no.
Nie, no tak mi się wydawało, że, że po tym tygodniu pan już się przeanalizował, nie? No.
Ja, ja tak nie mówiłem. Oczywiście, że uważam, że ma potencjał i wie pan, ee, trzeba, trzeba im dać trochę czasu, bo to jest nowe środowisko. Weszli pierwszy raz na, na, na stadion tutaj. Przypomnę, że meczu mm, ostatniego sparingowego nie mogliśmy tutaj zagrać z różnych względów i to jest jakby dla nich też nowa sytuacja. To, to yy, Ja nie postawiłbym wszystkich pieniędzy, że, że w pie-, pieniędzy na to, że w pierwszym meczu Robert Lewandowski w Barcelonie strzeli od razu kilka bramek. Nie wiadomo, jak się zaaklimatyzuje, on też będzie może potrzebował trochę czasu, chociaż jest to zawodnik światowej klasy. Wiele razy dawałem już takie przykłady, że jak jeszcze ja grałem w piłkę, Maciej Żurawski przychodził z Lecha do Wisły jako gwiazda, a półtora roku miał kłopot, żeby znaleźć się w podstawowej jedenastce, dopiero później zaczął grać, więc tak, uważam, że mają potencjał, ale, ale wie pan, to, to mówiłem o tym, że żeby to wydobyć, żeby to pokazać na boisku, to jest jakby inna sprawa.
Czy, czy może pan zdradzić, który z nich ma pewne miejsce w niedzielnym meczu, a który nie?
Nie będę, nie będę zdradzał, bo myślę, że przeciwnik też patrzy na wszystko, co dzieje się wokół ich kolejnego rywala i też chcieliby uzyskać jak najwięcej informacji od nas. Nie było mi na rękę to, że ten ostatni sparring rozgrywaliśmy w taki sposób, jaki rozgrywaliśmy, ale ponieważ nie mieliśmy na to wpływu, więc nie było tutaj o co kruszyć kopii. Tak jak mówię, ja wiem, że wszyscy są niezadowoleni, wszyscy są gdzieś tam rozczarowani nawet tym startem. Myślę, że nie wszystko było złe w tym meczu. I, i, i no, ta piłka jest czasami właśnie taka, że my w, w trzydziestej sekundzie mieliśmy sytuację, którą mogliśmy, czy powinniśmy zdecydowanie lepiej wykończyć, natomiast oni strzelili bramkę w taki sposób, że, że to po prostu tą pierwszą, że nie możemy, nie możemy tutaj jakby też się uchronić przed stratą takiej bramki, bo to był czysty, czysty przypadek, ale niewątpliwie wiele rzeczy musimy zrobić lepiej, mądrzej i, i być bardziej odpowiedzialni.
Przed, tam, przed tym meczem z Katowicami zaskoczył pan mnie osobiście, że postawił pan na Arndta i chłopak nie zawiódł, nie? To znakiem tego, że w niedzielę też zobaczymy go w tej bramce?
No tak jak powiedziałem, nie było pana na konferencji pomeczowej, ale mówiłem, że z tych plusów, które tam tutaj dziennikarze wymienili, dodałbym właśnie postawę Arndta, który w kilku sytuacjach zachował się naprawdę bardzo dobrze. Mamy jeszcze jutro trening, są dwa dni do meczu, wie pan, wszystko się może wydarzyć. Trudno, trudno tutaj gdzieś jednoznacznie powiedzieć, że tak, tak, będzie bronił, bo odpukać, ale, ale jeżeli, jeżeli wszystko będzie dobrze, to tak, nie widzę powodu, żeby go zmieniać.
A Oskar Koprowski ma jakąś szansę, żeby wskoczyć do tej jedenastki?
Wszyscy mają szansę, wszyscy trenują i, i tutaj, wie pan, decyzje, decyzje są zawsze bardzo ciężkie.
Kibice, dziennikarze, czy nawet gdzieś tam ludzie związani z klubem zawsze mogą sobie zadawać pytania po meczu, czemu ten, a nie, a nie inny rozpoczynał ten mecz, ale to, to nigdy nie ma gwarancji, czy, czy, czy Kelechi yy, grający od początku wyglądałby tak samo, jak wyglądał pod koniec, czy, czy, czy Biel, dając zmianę za Keleciego, też by dał taką dobrą zmianę, czy inną. To są, wie pan, tylko przypuszczenia i tego nigdy, nigdy nie sprawdzimy. To my jesteśmy jako sztab z tym zespołem przez cały tydzień mikrocykl i staramy się w ten sposób na to patrzeć, żeby optymalną tą jedenastkę dobrać, ale to nie znaczy, że ci, którzy wchodzą, to oni, oni nie są ważni, bo to właśnie to jest może moment taki, gdzie, gdzie oni mają zrobić tą różnicę w tej, nie wiem, siedemdziesiątej piątej czy w sześćdziesiątej minucie albo w dziewięćdziesiątej.
I jeszcze na koniec zapytanie skrajni obrońcy, nie? Bo i prawa strona, i lewa nie funkcjonowała tak jak potrzeba. W poprzednim meczu mówimy.
No tak jak powiedziałem, myślę, że wiele rzeczy, nie wszystkie były złe, ale wiele rzeczy musimy robić lepiej i tutaj myślę, że, że tak, oczekiwania nie tylko moje też są, też są większe, muszą dawać nam więcej. No, nie zapominajmy też, że ten Marcel Wszołek to, to wystąpił w roli młodzieżowca i to nie wiem, który to był jego mecz od pierwszej minuty w Ł K S-ie, ale, ale na pewno tych meczy ma zbyt mało, czy tych minut, żeby od razu oczekiwać od niego, żeby to był kluczowy zawodnik.
I jeszcze na koniec zapytam o rywala, bo Tychy to taki zespół zaprzyjaźniony z Ł K S-em, zawsze mecze przyjaźni, ale, one, ale Tychy też chcą chyba walczyć o te czołowe miejsca i jak pan to ocenia, tego rywala, choć podobno nie wiem jak do końca będzie, stracili Jałochę, nie?
No, z tego, co gdzieś tam mamy informację, to rzeczywiście ten Jałocha chyba w meczu ostatnim sparingowym wypadł ze składu i, i raczej go nie będzie, ale nie przywiązywałbym tam większej wagi do bramkarza. Natomiast e, wracając do meczu przyjaźni, no, f, f, fajnie, jeśli na, na, na trybunach e, można się czuć w miarę bezpiecznie, swobodnie i e, to jest na pewno pozytyw, ale ja osobiście średnio lubię takie mecze przyjaźni, bo, bo to, są, to jest walka o punkty mm, i wie pan, no, z całym szacunkiem, żeby mnie dobrze zrozumieć, ale, ale no, trochę, trochę dziwnie się czuję, kiedy yy, nie wiem, mój zespół w meczu przyjaźni traci bramkę i tam jest aplauz na trybunach, wszyscy się cieszą. No, to tak trochę, trochę jest to dla mnie, dla mnie dziwne, yy, no ale, ale cóż, no, to, tak jest. Co do Tychów, na pewno zespół oczywiście, że mający ambicje przynajmniej zakwalifikować się do tej pierwszej szóstki, jak trzy czwarte drużyn z tej ligi. Jest to niewygodny rywal, wydaje mi się. No, tak jak patrząc, jak grają, to mm, mają jakiś tam plan, pomysł i, I, i niewygodnie na pewno przeciwko nim się gra. Nie wiem, czy zagrają e, tak samo w meczu z nami, czy, czy, czy może będą próbowali coś innego, innych rozwiązań, ale mm, wie pan, każdy mecz można wygrać, przegrać lub zremisować.
Tak mówił Górski, były, były trener L K S-u.
Dla, tak jest. I dla mnie jest ważne to, żeby wynik, nie wiem jaki będzie, natomiast ważne jest to, żebyśmy, żebyśmy grali lepiej, to co powiedziałem, bo e, tylko gdzieś tam robiąc ten kolejny krok, czy robiąc postęp, no możemy zacząć funkcjonować lepiej i, i grać lepiej i punktować.
No, naprzeciwko pana stanie Dominik Nowak, który jest bardzo uczuciowo związany z L K S-em, to bodajże, jeżeli mnie pamięć nie myli, były piłkarz, wychowanek L K S-u, nie? Po drugiej stronie zagra też Dominguez, nie? Który odszedł nie, w jakiś tam, wie pan, w niesławie tutaj z tego klubu, to też powiedzmy emocje mogą być, nie?
No, emocje zawsze będą, to, to trudno, żeby nie było przed mistrzowskimi meczami jakichś tam emocji. Nie, nie, nie unikniemy tego. Ważne, żeby nad tymi emocjami panować, żeby nie było tych złych emocji, wie pan. I, i mówię tutaj przede wszystkim o, o, o swojej drużynie, ale też ogólnie o, o piłce. Te złe emocje jakby, dlatego nawiązywałem do tego meczu mistrzostw, do tego meczu Ligi Mistrzów, że tutaj obserwowaliśmy jako tacy obiektywni widzowie ten mecz i, i ja nie widziałem nigdzie jakichś tam no, ty, tych negatywnych emocji, a czasami gdzieś podczas tych meczy te, te, te negatywne emocje potrafią zabić nie tylko widowisko czysto piłkarskie, ale też to, to, to widowisko na trybunach, więc tego musimy gdzieś tam unikać.
Poprosimy o kolejne pytania.
Myślałem, że pan Jurek za wszystkich.
Też tak myślałem, a jednak, jednak nie. Krzysztof Synicki, Telewizja To ja, panie trenerze. Wiemy, że w meczu z Katowicami no, trochę szczęście dopomogło. No, wynik się ułożył tak, jak się ułożył. Ale czy jest taki element, nie wiem, trochę rozgoryczenia, trochę niedosytu po, po tym spotkaniu? Bo patrzę na, na to, okej, tu się dużo rzeczy nie ułożyło, ale i, i to jest dopiero pierwszy mecz, tu bierzemy na to wszyscy poprawkę, ale taki element takiej, nie chcę używać brzydkich słów, ale takiej sportowej złości, takiej, który może się pojawić w meczu następnym.
Ta sportowa złość to ona musi być, wie pan, w każdym meczu, bo to sportowa złość to jest zupełnie co innego niż te złe, złe emocje i myślę, że każdy piłkarz powinien myśleć o tym po nieudanym meczu, żeby ten następny zagrać lepiej. I na pewno rozczarowanie jakieś było, bo to był pierwszy mecz nowego sezonu przed własną publicznością. Każdy chciał zacząć gdzieś tam dobrze i ja bym tutaj też unikał gdzieś tam że, słowa, że zabrakło nam szczęścia, bo, bo temu trzeba też pomóc. My na pewno w wielu aspektach nie pomagaliśmy. No bramka rzeczywiście ta pierwsza bardzo, bardzo przypadkowa, która Niewątpliwie miała duży wpływ moim zdaniem na, na zespół i, i, i na przebieg tego spotkania. No ale rozmawialiśmy oczywiście na ten temat, bo przecież była analiza, tak jak pan Jurek tutaj celnie zauważył, dogłębna analiza i, i powiedzieliśmy sobie, że to zdarzają się mecze takie, gdzie, gdzie na początku traci się bramkę, ale to powinien być taki moment, szczególnie zespoły, które grają u siebie, traci bramkę zespół, to, to, to powinno zadziałać właśnie w ten sposób, że, że przeciwnik po meczu powinien powiedzieć, niepotrzebnie żeśmy ich zdenerwowali, tak szybko żeśmy im strzelili tą bramkę i, i, i później oni nas jakby e, potrafili odpowiedzieć na to. My nie potrafiliśmy w tym meczu znaleźć tego, tego środka, ale tak jak mówię, no, nie, nie, nie szukałbym tutaj usprawiedliwienia w szczęściu raczej. To, że, że no, takie jest moje zdanie, my potrzebujemy trochę czasu, żeby to, żeby to zaczęło lepiej funkcjonować, bo tak jak chcemy grać, to na pewno to nie jest łatwe, szczególnie, znowu będę się powtarzał, ale przy, przy takim, a nie innym nastawieniu drużyny przeciwnej.
Dzień dobry, Mateusz Naderski, Telewizja Polska. Wokół tego pierwszego meczu mówił pan kilka razy, że G K S Katowice dla Ł K S-u nie jest łatwym rywalem. No i patrząc na ostatnią historię spotkań Ł K S-u z G K S-em Tychy, zwłaszcza na wyjazdach, no to to też nie są łatwe spotkania. Tam bardzo często remisy ostatnio padały. Jakiego meczu możemy się w niedzielę spodziewać?
Możemy się spodziewać, znaczy my się spodziewamy, powiem tak, yy, takiego meczu, że yy, Tychy dadzą nam grać, bo, bo w tych meczach, które widzieliśmy i sparingi i yy, w Chojnicach, to, to raczej w tym kierunku gdzieś tam ten sposób gry Tyszan idzie. Natomiast trener Nowak też pewnie analizuje to i, i, i gdzieś tam przewiduje, co my możemy myśleć, jak możemy się chcieć przygotować i może będą chcieli nas zaskoczyć w pierwszych minutach, gdzieś zagrać wyżej, ale na pewno my musimy być uczuleni na to, że dobrze sobie, dobrze się czują w grze z kontrataku Tyszanie. Na pewno stałe fragmenty, trzeba na to zwrócić uwagę, bo to, bo to też jest gdzieś tam dosyć mocna, mocna ich broń, ale, ale ta, ten kontratak jest, wydaje mi się, najmocniejszą stroną. I pod tym względem musimy być bardzo odpowiedzialni i czujni przez cały mecz.
Latem G K S przeszedł, można chyba powiedzieć, rewolucję. Nowy trener, nowi, nowi piłkarze. Jaki to jest rywal aktualnie? No bo wydawałoby się, że Dominik Nowak też właśnie lubi taką ofensywną piłkę pokroju Ł K S-u. Ma chyba też do tego zawodników, a mówi pan, że chyba jednak nie do końca tak może być.
No nie wiem, czy widzieliście mecze, czy, czy, czy oglądaliście w tych Chojnicach. To też nie wyglądało to tak, że, że Tychy tam dominowały. Tak jak mówię, każdy trener gdzieś tam zastanawia się nad odpowiednią taktyką pod kolejnego przeciwnika i ja tutaj nie będę zgadywał, co, co, co Dominik Nowak wymyśli, ale pewne scenariusze gdzieś tam mamy i, i tego właśnie się spodziewamy, aczkolwiek może być, może być różnie.
Jakub Rękosiewicz, Ł K S Fans. Jeszcze po poprzednim sezonie pana zawodnicy mają problem ze strzelaniem bramek. Czasami wydaje się, że brakuje nieco takiej chłodnej głowy w polu karnym. Czy po treningach w tym tygodniu widać po nich, że są na tyle podbudowani, aby przełamać się w tym aspekcie?
Jeśli się nie stwarza wystarczającą ilość okazji do tego, żeby strzelić bramkę, no to, to też trudno gdzieś tam oczekiwać tego, a na pewno z G K S-em Katowice tych okazji aż tylu nie stworzyliśmy, bo wspominałem o tej trzydziestej sekundzie, ale to jakby nie doprowadziliśmy tym ostatnim podaniem do tego, żeby ta sytuacja się stworzyła. Oczywiście, że pracujemy nad tym i w tygodniu, i, i analizując przeciwnika, gdzie mogą mieć słabe punkty, gdzie możemy starać się szukać zagrożenia. Ale to znowu to, co, jakby ta odpowiedź na to wszystko jest, jest później na boisku w czasie meczu i tutaj hmm, takie, wie pan, ja panu powiem tak, tak, znaleźliśmy, znaleźliśmy środek i, i w niedzielę o dwunastej pięćdziesiąt siedem wyprowadzimy kogoś do sytuacji sam na sam.
Ja, to, ja już właśnie leżałem w głowie, że już to wytniemy.
Panie trenerze, chciałem się spytać jeszcze taką rzecz. Mogę się mylić. Pracuje pan w klubie już prawie dwa miesiące, więc domyślam się, że poznał pan siłę, poznał pan siłę i możliwości piłkarzy. Czy rozmawiał pan już ewentualnie o jakichkolwiek wzmocnieniach w tym okienku transferowym z działaczami? Pozyskaniu jeszcze jakiegoś piłkarza? No bo sam pan wie, że i skraje obrony są nie do końca wartościowe, może by się przydał już jakiś napastnik. Czy już pan rozmawiał, czy na razie jest to temat odłożony na później?
Rozmawiamy o tym, co ewentualnie gdzieś powinniśmy szukać w najbliższej przyszłości. Oczywiście, gdzie, gdzie, gdzie widzimy jakieś braki, gdzie możemy być mocniejsi. Natomiast żadnych na razie konkretów, bo też musimy mierzyć siły na zamiary, tak powiem.
Czyli jak powiedział jeden z działaczy, jak sprzedamy, to kupimy.
Nie wiem, niekoniecznie. No może akurat będzie y, taka okazja, że, że żal będzie nie skorzystać i, i na to też gdzieś tam liczymy, ale tak jak mówię, no na razie mamy jakąś tam kadrę, którą y, no, generuje jakieś koszty i my też nie możemy teraz z tym przesadzać, bo, bo ta sytuacja musi być gdzieś tam czysta i klarowna. No.
Jeszcze wrócę raz na tą lewą obronę, wie pan, Szeliga jest sympatyczny chłopak, fajny, sympatyczny, super. Ale czy nie myśli pan, żeby dać mu grę na prawej stronie tak, jak grał wcześniej?
A y, wtedy, wtedy, wtedy będzie niesympatyczny, czy?
A kto na lewej? Nie, też będzie sympatyczny, tylko wie pan, no. To jest, nie daje rady na tej lewej stronie, no wszyscy widzą, nie? Wie pan, no.
No, na razie, jeżeli pan mówi, to, to mówimy o tym jednym meczu, że według pana nie daje rady. No okej, no nie wiem, ktoś jeszcze ma jakieś propozycje z was?
No ale nie, nie.
Bo
Czekamy na jeszcze jeden mecz. No.
Panie, panie trenerze, no, ja rozumiem, że pan dowcipkuje, żartuje, ale przecież ten Szeliga tutaj jest od pewnego czasu i grał w poprzedniej rundzie i też były do niego zastrzeżenia o tą lewą stronę, bo to nie jest typowo piłkarz na lewą stronę obrony, nie? Ja rozumiem, ja rozmawiałem z jednym działaczem, on powiedział, no sorry, ale nie mamy nikogo innego. No mamy jeszcze Marciniaka, no ale Marciniak jest te, teraz uraz.
Panie, panie Jurku, widocznie nie trafiłem z pytaniem. Powinienem do tego pana kolegi, który przychodzi na treningi, bo podobno miał kartkę ze składem, więc następnym razem zapytam przed treningiem.
<laughs> Widać, że prezes wszystko powiedział, nie? <laughs> Ale wie pan, ja uważam, że to jest duży plus dla klubu, że są kibice, którzy przychodzą, podglądają te trening, wie pan, i żyją zespołem.
Oczywiście, że ale oczywiście, że tak. No oczywiście, że tak.
Nie tylko kupują bilet za dziesięć czy dwadzieścia złotych, ale żyją z nim na co dzień, nie?
Tylko wie pan, no tylko, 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 ty, no bardzo dobrze.
I do niego nie można mieć pretensji. Ja go szanuję.
Nie, ale oczywiście. Ja,
On, ja go znam wiele lat i on z L K S-em jeździł od czwartej ligi na wszystkie mecze.
i, i bardzo fajnie. W każdym klubie są tacy, którzy y, są na treningach, tylko wie pan, y, im, im więcej ich będzie, to więcej będzie tych kartek ze składem.
No.
I wtedy będzie kłopot.
Ale przecież on nie poszedł z tym kartą do pana, nie?
Nie skonsultował.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie no, żartujemy oczywiście.
Nie.
Kończymy konferencję, dziękujemy za przybycie.
Dziękuję.